Do tego wydarzenia przygotowania trwały długo. W szkole podstawowej numer trzy przy ulicy Wschowskiej o komersie klas ósmych rodzice myśleli już od kilku miesięcy. Nadszedł wtorek, godzina siedemnasta. W pięknie przystrojonej sali gimnastycznej spotkali się absolwenci, grono pedagogiczne i niektórzy rodzice. Wspólna zabawa, radość i chyba nutka żalu, bo to ostatni raz w tym gronie, z tymi nauczycielami, z tymi koleżankami i kolegami. A jest co wspominać. Osiem wspólnie spędzonych lat, osiem lat w tych murach, osiem lat lekcji, przerw, wakacji, sprawdzianów, klasówek, wycieczek i tak dalej. Niestety, wszystko ma swój początek i swój koniec. To historyczny rocznik. Te klasy ósme to już ostatni absolwenci ośmioklasowych szkół podstawowych. Reforma oświaty weszła przecież w życie, ale dzięki temu będzie więcej komersów, o czym można było się przekonać już w tym roku, po podstawówce, po gimnazjum i tak dalej. Uczniowie, którzy bawili się na tym balu, uznali go za udany. Mimo upału tańczyli do późnego wieczora. Dziewczęta i chłopcy nie narzekali na brak partnerów, bo przecież na sali było aż sześć klas. Bawili się też wychowawcy Mirosława Filipowiak, Kamila Pempera, Małgorzata Halman, Wioletta Kotlarska, Bogdan Barski i Bogdan Perski. Nie zawiodła kuchnia, obsługa spisała się na medal, a skoro wszystko się udało, wspomnienia będą miłe. Bo przecież jak napisała noblistka Wisława Szymborska, nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Tak jak nie powtórzy się ta zabawa, nie powtórzy się moment wręczania świadectw. W środę w samo południe absolwenci klas ósmych przy ulicy Wschowskiej spotkali się na placu apelowym szkoły numer trzy przy ulicy Konopnickiej. Pytanie nasuwa się samo, dlaczego tu, w obiekcie, z którym przez osiem lat młodzież nie miała nic wspólnego? Wspominać będzie nie to boisko i nie te mury. Decyzja nie była trafna. Spiekota w samo południe, czego należało się spodziewać, nie pozwoliła, by uroczystość wypadła doniośle. Owszem, były przemówienia, podziękowania, gratulacje, program artystyczny, ale nie było tej oprawy. Najpierw absolwenci siedzieli na krzesełkach, bokiem do grona nauczycielskiego, przodem do stołu prezydialnego, by w najważniejszym momencie odbioru świadectw przenieść się pod lipy.
Dwa miesiące odpoczynku, na które na pewno zasłużyliście.
I tu Kochanowski miał rację, pisząc o dobrodziejstwie tego drzewa, cieniu i chłodzie.
Ale we wrześniu przywitają Was już inne szkoły, inni nauczyciele, nowi koledzy i
Świadectwa ukończenia szkoły podstawowej wręczał dyrektor Jacek Skrobisz, a nazwiska uczniów wyczytywali wychowawcy. Najpierw wręczano świadectwa z paskiem. Do tego dołączone były listy gratulacyjne i upominki. Listy pochwalne otrzymali też rodzice. Tak skończył się jeden etap w życiu młodych ludzi. Przed absolwentami wakacje, a po nich to co nowe i nieznane. Inna szkoła, nauczyciele, koledzy i koleżanki. Życzymy wszystkim absolwentom super wypoczynku, bezpiecznych wakacji i powodzenia w nowych szkołach. To, co nieznane, należy poznać.
W środę o godzinie jedenastej odwiedziliśmy zespół szkół specjalnych w Wolsztynie. W świetlicy przygotowano uroczystość pożegnania klas ósmych. Najpierw miejsca zajęli zaproszeni goście, grono pedagogiczne, rodzice i gimnazjaliści. Później do świetlicy trójkami wchodzili bohaterowie dnia, absolwenci. Uroczystość otworzył dyrektor szkoły Henryk Kaźmierczak, który między innymi powiedział:
Zastanówmy się więc wspólnie przez chwilę nad waszym pobytem tutaj u nas w naszych murach szkoły. Przyszliście do niej z różnych środowisk szkolnych, a także w różnym okresie czasu. Wielu z was rozpoczynało edukację szkolną od klas najmłodszych, ale byli także tacy, którzy przyszli później do nas. Zdawać by więc się mogło, że wasza adaptacja będzie przebiegać z dużymi trudnościami, że w swoim wewnętrznym klasowym współżyciu będziecie sprawiać nam, wychowawcom, poważne kłopoty. W rzeczywistości jednak, no, poza małymi wyjątkami, tych większych problemów, większych kłopotów z wami nie było.
Na twarzach absolwentów widać było wzruszenie. Trudno powiedzieć, o czym myśleli, czy o minionych ośmiu latach, czy o tym, co dalej. Wzruszone były też wychowawczynie Irena Ziarniak i Bernadeta Wojciechowska. Nic w tym dziwnego. Uczniowie zżyli się ze swoimi wychowawcami, bo taka jest rola opiekuna. W szkole zastępuje rodziców, pomaga w rozwiązywaniu problemów, dodaje otuchy, uczy i radzi. To, co młodzież zdobyła przez osiem lat, musi zaowocować w dalszym życiu. Najważniejszym momentem był odbiór świadectw. To pierwszy ważny dokument. Szkołę ukończyło dwudziestu ośmiu uczniów. Zadowoleni byli wszyscy. Rodzice aktywnie włączyli się, by dzień ten był bardzo uroczysty. Odpowiedni wystrój sali też dodał oprawy. I żeby dzień ten zapamiętali wszyscy, po głównych uroczystościach rozpoczęła się zabawa. Trafne są słowa piosenki Przeżyj to sam. Dla młodych osób jest to na pewno przeżycie, które wspominać będą zawsze.
W roku szkolnym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące do zespołu szkół zawodowych uczęszczało dwa tysiące trzydziestu uczniów kształcących się w siedemdziesięciu trzech oddziałach w różnych specjalnościach i zawodach. Zatrudnionych jest sześćdziesięciu czterech nauczycieli nauki teorii oraz zajęć praktycznych. Każde zakończenie roku szkolnego to wyjątkowa uroczystość. Najpierw żegna się uczniów, którzy ukończyli szkoły kończące się maturą, później tych, którzy ukończyli edukację w szkołach zawodowych, a jeszcze później świadectwa promocyjne otrzymują uczniowie, którzy w przyszłym roku nadal będą uczęszczać na lekcje. Wszystkim absolwentom gratuluje osobiście dyrektor szkoły Tadeusz Śnita.
W tym roku te uroczystości zostały skrócone do minimum ze względu na falę upałów, ale nie pominięto ważnej części, to znaczy wręczenia świadectw z paskiem oraz wręczenia nagród dla wyróżniających się uczniów. Nagrody ufundowała nie tylko Rada Rodziców, ale również Cech Rzemiosł Różnych. Dyplomy oraz złote, srebrne i brązowe medale dla najlepszych sportowców wręczył nauczyciel wychowania fizycznego Andrzej Lisiecki. Co dalej? Uf, wakacje.